Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Jak widzicie, znów z auta, taki zbieg okoliczności. Przyjechałam właśnie sobie pod galerię, żeby pół godziny gdzieś przesiedzieć, bo zawiozłam Nikolę do szkoły i po drodze wejdę sobie do Sinsaya, może New Jokera, czy jak to tam się mówi. Zobaczę, co tam jest. Nie tyle na zakupy, co po prostu przełazić te trzydzieści minut, bo dziś mam taki dzień spa, idę właśnie na rzęsy, e, potem na paznokcie, a więc trzeba troszkę o siebie zadbać i się odświeżyć. A więc zapraszam Was serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. Wzięłam sobie taki komplet, skompletowałam to sobie. E, mamy tu czapkę, taki e, biało-beżowy sweterek e, z kołnierzykiem, oczywiście brudny, e, i spodnie, ale chyba do niczego nie jestem przekonana. Czapka na pewno odpada, bo jest na mnie za wielka, a ja nie lubię takich pomniejszanych, bo to nieładnie potem z tyłu wygląda. Sweterek na pewno odpada. No i się zastanawiam nad spodniami, ale ja nie lubię spodni takich krótkich. Lubię, jak te spodnie sobie opadają jednak na buty. Mimo tego, że mi się bardzo podoba kolor, to, że mają w zestawie pasek, cała reszta odpada. No i ten tyłek tak nieciekawie wygląda. No jednak w swoich ubraniach zdecydowanie lepiej się czuję, naprawdę. Więc zobaczcie, spodnie opadają na buty i to dużo lepiej wygląda. Jestem już, kochani, w domu. No po prostu powiem Wam, że pogoda to jest obłędna. Mówili, że będzie pogorszenie pogody, a w ogóle się nie pogarsza. Jest pięknie, słonecznie. No pięknie, no pięknie, po prostu pięknie. Kundzia już jest w domu, naolejowałam sobie włosy, zaraz sobie je umyję. I ja zawsze sobie tak od połowy włosów olejuję w dół, żeby te końcówki tak porządnie nawilżyć. E, takie sobie zrobiłam tym razem pazurki. Jak widzicie, taki delikatny róż, już taki wiosenny. Rzęsy też zrobione, od razu lepiej się czuję, naprawdę już, już bez tych rzęs się czułam kijowo. Zwłaszcza, że wiecie, no macie resztkę tych rzęs i nie chcecie ich malować, tuszować. No i to tak trochę dupnie. Dlatego już bez rzęs to tak średnio, zwłaszcza że ja swoje to mam do połowy czarne, a końcówki mam jasny blond, a więc nieciekawie to wygląda, wiecie, muszą być wytuszowane, żeby jako tako wyglądały. Jak widzicie za mną Armagedon, biorę się za robotę, muszę ogarnąć kuchnię, muszę wypakować zmywarkę, zapakować zmywarkę, no i wstawiam obiad. Dziś na obiad będą pulpeciki, tak zwane gołąbki bez zawijania, do tego ziemniaki i ogórek. No i muszę odpakować paczkę, przyszła mi z TEMU, a więc zobaczę, może otworzę ją z Wami. Nic tam chyba szczególnego nie ma takiego do pokazywania, no ale zobaczę, jak się wyrobię. Oczywiście zaraz pojedziemy też na budowę. Sobcio pojechał z teściem na budowę i działają, działają tam, bo panowie tynkarze wchodzą lada dzień i trzeba jeszcze sporo rzeczy takich, wiecie, organizacyjnych pozamykać, zanim oni wejdą. Co my mamy, kochani, w tym TEMU? Zamawiałam dwie paczki i ciężko mi powiedzieć, w której co jest. O, tu mamy taki puszek. Zamówiłam sobie taki puszek do nakładania pudru, bo powiem Wam, że ja mam problem z nakładaniem pudru właśnie na twarz pędzlem i postanowiłam, że będę sobie go wklepywała właśnie takim puszeczkiem. Zobaczymy, jak on się prezentuje. Wygląda Holender na ogromny. Jak żyć? O, tak się prezentuje ten puszek. Tu macie do złapania. No jest <laughs> ogromny, ale jest przesłodki, więc będziemy testować i próbować. Tu zamówiłam organizer. O, tak się prezentuje i to jest organizer na kable. Ja już Wam chyba kiedyś pokazywałam, że ja takie organizery mam plastikowe. Tym razem zamówiłam taki ala ratanowy. Widzicie, tędy kabelki wychodzą, tędy kabelki wychodzą. Dzięki temu macie, kochani, porządek, bo wszystkie te zwoje kabli są schowane w tym pudełku i stoi sobie takie pudełeczko. Zamówiłam go już właśnie pod kątem nowego domu. Nie tutaj absolutnie, chociaż większość Sobcio tak fajnie tam organizuje i robi na budowie, żeby była poukrywana, więc szapoba dla niego. Tu zamówiłam takie silikonowe etui na gąbeczkę do makijażu w kolorze beżowym. W tym samym kolorze zamówiłam sobie etui, też silikonowe, na pędzle do makijażu. To jest bardziej pod kątem wyjazdów. E, tu zamówiłam sobie taką opaskę do włosów. Tu zamówiłam sobie zestaw pędzli w kolorze takim właśnie beżowym e, do makijażu. Miały bardzo dobrą opinię.
I widzę, że te pędzle są tej samej firmy co Puszek. Tu mamy etui na telefon dla Nikoli. Zobaczcie, jakie słodkie. Ona nie wie nic o tym etui. I to etui ma ze sobą, zaraz Wam pokażę. To etui ma ze sobą taki brelok. Więc bardzo fajnie to wygląda. Mega mi się spodobało. Zobaczymy, czy będzie się podobało Nikolce. Tu mamy takie nożyczki kuchenne. E, zamówiłam ją z myślą o nowym domu. Ja zawsze lubię mieć w kuchni nożyczki i w obecnej kuchni również takie posiadam. E, no a że w nowym domu chciałabym mieć wszystko piękne i te mnie tak urzekły wizualnie, że tu właśnie jest takie przezroczyste, tu złoto, a więc sobie zamówiłam. Będą leżały w szufladzie już w nowym domu. Tu szczerze nie pamiętam, co jest schowane. Czy ja jakąś grzechotkę zamawiałam? No już wiem, co tu się znajduje. Tu jest dzbanek, dzbanek na herbatkę zimową. Bardzo mi się spodobał. Powiem Wam tak, bardzo podobny przesłała mi koleżanka, podlinkowała mi, że na Allegro jest. Identyczny wręcz bym powiedziała, w bardzo podobnej cenie. Tyle, że mówię, i tak składam zamówienie na TEMU e, i mam darmową przesyłkę, a więc złożę na TEMU, ale powiem Wam, że tak zabezpieczają sprzęty, że nie wiem, czy z Polski by mi tak zabezpieczony dzbanek przyszedł. Zobaczcie, on ma tu taki dzióbeczek, żeby nam się ładnie wlewała herbatka. Drewniane, mm, drewnianą przykryweczkę. No i tu mamy filtr, żeby nam żadne śmieci z tej herbaty zimowej nie wleciały. A więc prezentuje się bardzo ładnie i w nowym domu będziemy o tej porze roku na tarasie pić sobie zimową herbatkę. Reszta to już są rzeczy ubraniowe, już nie będę Wam tu pokazywała. Zobaczymy, co to będzie. Zamówiłam sobie takie beżowe, szerokie spodnie, takie ala sztruksowe. Zamówiłam sobie tu jakąś koszulkę. Nic specjalnego, żeby to pokazywać. I tyle. Bierzemy się za sprzątanie kuchni i gotowanie. Urabiam, kochani, mięso do pulpetów. Mamy tu mięso mielone z łopatki, e, kilogram. Do tego cztery łyżki ugotowanego ryżu, dwie łyżki bułki tartej, dwa jajka, e, łyżka pieprzu płaska, łyżeczka płaska pieprzu, dwie łyżki soli, jedna łyżeczka papryki słodkiej, trochę chili, I to wszystko. Mieszamy. A, i przepraszam, i jeszcze przesmażona duża cebula e, z czosnkiem i też tu mam e, to wrzucone. Teraz to sobie urabiam i smażymy sobie e, to z każdej strony. A potem zalewamy bulionem, e, passatą pomidorową, doprawiamy. Ja jeszcze do tego dodaję kapustę pekińską i jest mega. Przyjechałyśmy z Nikolką na budowę, a tu o, Sobcio, proszę bardzo.
Podaj mi młotka.
Wodą wybrzydza.
Tu.
Moment, muszę odstawić tą wodę, żeby wziąć młotek.
Dla ciebie jest moment, a dla mnie jest pół godziny czekania.
Proszę, proszę powiedzieć, proszę powiedzieć, proszę udzielić wywiadu. Witam Was, kochani, w kolejnym dniu. Właśnie czekam na parkingu na Nikolę, bo Nikolka jest na urodzinach u koleżanki i już się nie mogę doczekać, kiedy wrócę do domu. Jestem zmęczona, miałam sporo spraw w międzyczasie do pozałatwiania. Właśnie po nią przyjechałam i jedziemy do domku. Dziś obiadek gotuje Sobcio, a więc chociaż tyle to mi odchodzi, no to już jakiś plus. Bo my w sobotę mamy taką umowę, że ja przez cały tydzień, wiecie, że ja przez cały tydzień gotuję w niedzielę i cały tydzień, a w weekendy gotuję, w weekendy, w soboty gotuję Sobcio, albo gdzieś nas zabiera, albo coś zamawia. Dziś akurat gotuję, więc chociaż tyle mi odchodzi. Właśnie jak teraz nagrywam i z Wami rozmawiam, to Nikola prosi, żebym za trzydzieści minut dopiero przyjechała. Kochana, ja już tu jestem i czekam. Tak to jest właśnie z dziećmi. One nigdy nie wychodzą na czas. Mamo, jeszcze chwila, mamo, jeszcze pół godziny, mamo, jeszcze pięć minut. No więc no poczekam jeszcze trochę w tym aucie, niech jeszcze się nabawi. Mamą być, mamą być. <laughs> Zobaczcie, dziecko popsuło półkę. Inżynier będzie naprawiał. I w piekarniku robi się rybka. Strasznie lubię łososia właśnie z tymi plastrami cytrynowymi. On jest naprawdę tak przesiąknie, że naprawdę jest pyszny, ale widzę, że chyba wziąłeś te małe cytrynki.
Nie było dużo.
Przepraszam, że dopiero teraz nagrywam i taki rozbabrany. No nie obiad, kolację, ale przepyszną kolację Sobcio dziś zrobił. Mamy tu łososia, frytki i suróweczka. Oglądamy sobie, jak się nazywa? To jest Mieszkanie na miarę.
Tak.
Tak, Mieszkanie na miarę. Bardzo fajny program, bardzo go lubimy. Oczywiście ja pod kocykiem, bo jakoś tak zmarzłam. Szukamy dobrego filmu.
A bardziej serialu. Oczywiście z herbatką już po kolacji. Eee, najlepiej koreańskiego, nie? Psychologicznego. Czy możecie coś polecić na Netflixie? Bo już chyba wszystko obejrzeliśmy, co tylko, nie? Nam przychodzi do głowy. E, I szukamy czegoś naprawdę dobrego, takiego mm, nakręcającego do myślenia, psychologicznego, fajnego serialu. Mówię, bardzo nam się podobają y, koreańskie. W ostatnim czasie jakoś tak często oglądaliśmy właśnie koreańskie seriale i teraz tak szukamy, szukamy i nic takiego mega ciekawego nie możemy znaleźć. I jeśli możecie coś polecić, to proszę piszcie w komentarzach. No i z tą wieczorną herbatką, kochani, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, taki z kilku dni mm, składaczek. Zapraszam serdecznie do oglądania moich kolejnych odcinków. Do następnego. Pa!